On Camden Tunnel Road. I need units to clear and start up.
Get any more details?
Uh, we don't have an accurate description at this time. We'll try to get that to you shortly.
I checked that disturbance call and uh, complainant was gone. Uh, clear that call. We'll check your nine eleven report.
dwanaście sekund, okej, w porządku. Au! Czyżby kolejna złośliwość? Czy mi się tylko teraz tak wydaje? O panie inspektorze, dzień dobry. Jak on jedzie? Wreszcie jakieś wszczęli urozmaicenie tych prób czasowych.
Members be advised, this suspect was last seen eastbound on Hastings Road.
Pościg!
Uh, supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspect. Uh, consider call still code six.
Eee. Spokojnie, to jeszcze jest wyścig trwa. Oni mnie nie złapią, nie będzie żadnych blokad, żadnych suwów, wyskoczyłem w ogóle. E. Teraz zauważyłem, że ta korweta się uśmiecha. Nie no, jest to zarobiście szybkie, jeśli chodzi o takie rzeczy. Doprawdy. Nie, no naprawdę uśmiecha się. Wow! Uuu, stary. Tak swoich kolegów załatwić. No. Nie wiem, chyba jaki, jakąś zawiść w policji w Rockport obudziłem. Wzajemną zawiść do swojego kolegi z pracy. Że się oni praktycznie rozwalają sami podczas pościgów, nie dając mi tej satysfakcji. Dobra, ile mamy czasu? czterdzieści sześć sekund.
X-ray nine, please provide a situation report. five one requesting update.
Wow, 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 wow. Spokojnie. Kolejna bramka do zaliczenia, okej. dwadzieścia dziewięć czterdzieści trzy. I nikt mi nie mówi, że próby czasowe w Most Wanted są trudne. No. Niestety byłem taki szybki teraz na tym zakręcie, że ich po prostu zgubiłem!
Cover units be advised, suspect was last seen northbound past Riverfront Stadium. A quadrant will be set Up around his last known direction of travel.
Ale dobra, gdzie... O! Co robi tir w mieście?
Uh, roger, dispatch, two four, en route, code three. Dispatch Charlie two nine, can you update info on the file? My screen went down, I lost everything.
Ej, nie, poważnie. Gdzie są radiowozy? Mamy minutę.
Uh, dispatch, this is two Echo twelve. We got a guy here that is wanted, but he's not our code six.
Dotarli.
Go ahead, send me a transport to cells.
Kurde, bym tu mógł wam opowiadać w międzyczasie o tym czymś. Nie wiem o czym konkretnie. Ale kurde, nie mam pomysłu. No cóż, meta. Zgarniamy kolejne osiemnaście tysięcy. Wow. Pasek oczekiwania w ogóle już do połowy wypełniony. Wow! Tu fotoradar tylko. Eee, come on. Gdzie panowie są? Pogońcie mnie trochę. Ja czekam. Powiedzcie po prostu, gdzie jesteście. O, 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 o! Dobra, nie będę musiał dupić trzeciego pościgu. Nie no, ale to by było epickie, jakby taki, taki krótki pościg to był. Całe zero przecinek zero sekund.
Yeah, dispatch, uh, suspect vehicle spotted.
To prawie jakby pościgu nie było. Okej, już towarzystwo za mną jedzie.
ten five niner.
Ale dobra, gdzie oni są? Tutaj. Wow!
ten thirty-three. Get those units over here now.
Dobra, trzeci uszkodzony. Jeszcze dwadzieścia dziewięć. No niestety, tak to jest. Jak się
We have heavy traffic. I'm pulling back.
wtrąc... Jak się wjeżdża nie tam, gdzie trzeba. Dobra, mam już sto tysięcy. Wow, w czterdzieści sekund. Wow, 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 wow! Gdzie, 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 gdzie? Tu jedziemy, tu jedziemy, tu jedziemy. Byleby dobrze wycelować. Dobra, pięknie.
Going through the block. Let's drop back.
No come on, no ja chciałem w tira, żebyś wjechał.
But we're trying something new here. He's through. We're still code three.
Dobra, zjeżdżamy tu, o, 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 tu. Dokładnie.
Let's force him over. Get on him quick before he knows what we're up to.
Wow! Okej, już jeden zniszczony. Na dziewięć uszkodzone.
By me. I got him. Dispatch, dispatch ten twenty-five. I need a bus at my location.
A wiecie co, może sobie tu pojedziemy? Co się będziemy... Uuu, pięknie, cutscenka się załączyła. Wow, wow, wow! <laughs> No, trochę się chłopaki podemolowali.
X-ray eleven.
A niestety założyli...
Just pulling up on your six.
Założyli... O, kolczatka na blokadzie, no to... Mamy kolcoodporne, kolcoodporne opony, więc możemy sobie przez nią przejechać. A tu co się okazało? Jep, kolega z pracy kolejny. Wow!
Unit down. Repeat, a unit is down.
A, tu się wyłącza. Dobra, zjeżdżamy.
To the block.
This is Bravo two seven. We've got a roadblock just ahead of your suspect. Bring him in.
Dobra, i jak będzie wyglądała sytuacja? Wow, notowania <laughs> zaliczone w ogóle!
Stop. Repeat.
I dziesięć radiowozów uszkodzonych. Ja pierdziule! czternaście radiowozów uszkodzonych.
Uh, ten thirty-nine, I'm gonna spin him out.
Dobra, zostały cztery do wsparcia półtorej minuty. Ten pościg trwa już dwie. Kurde, notowania na tym poziomie lecą jak szalone praktycznie już. Ledwo się pościg zaczął, a ja już mam siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy? Ja nie mogę.
Dispatch, I need ten thirty-eight. Racer just took out another car.
Jak to zleciało? osiemset piętnaście. Ja nie mogę. No nie no, to wam powiem, że sprawa zaliczenia kolejnych kamieni mil- milowych... <laughs> Nie, nie, sprawa dotyczących kamieni milowych. Wow, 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 wow! sześćdziesiąt tysięcy. O! Milion! Pięknie! That's how I roll.
You're one minute out.
Wow, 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 wow!
Bravo two seven, just a call.
Suspect M V A moving in.
A, nie ma, nie ma. No, chciałem go trochę strollować i...
Suspect vehicle spotted.
Czekajcie, ile do przybycia wsparcia? Znowu będzie półtorej minuty.
Suspect lost. I need a quadrant set up. Get everyone out here looking for him.
Bo sobie właśnie przypomniałem o tym rondzie tutaj, w tej dzielnicy.
Units be advised, suspect was last seen heading southbound on State Street. Uh, I have a go to set up a containment.
E, tylko nie wiem, czy pan inspektor za mną pojedzie.
Uh, switch call over to T A C three.
Panie inspektorze!
He's still running.
Jezu, chyba mi się trafił jakiś idiotyczny egzemplarz. Okej, pojechał już za mną. Dzięki Bogu, w końcu się ogarnął.
X-ray eleven, five one, requesting update.
This guy's still running.
Aaaa, panie inspektorze, no come on! Dobra, ucieczka z miejsca wypadku. Ile zostało jeszcze? No jeszcze już połowa pościgu, jeśli chodzi czasowo. W ramach czasowych.
Pół minuty do przybycia wsparcia.
We have visual on multiple units closing on the suspect.
Go, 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 go!
Uh, be advised, P Cs, you should have a visual on the vehicle any second. Yeah, we're gonna need more cover. He knocked all the ground units out.
Okej, jesteśmy na miejscu, no to co? Trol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 o. No, trochę sobie tutaj nabijemy notowań. Nie no, nie tyle notowań, co bardziej radiowozów do uszkodzenia. <laughs> Nie no, ale może przy... wrzucę to jakoś w formie timelapse, timelapse'a albo coś w tym stylu.
I got him. He's all mine.
<laughs> Nie no, ale w sumie... Wow, jakie towarzystwo tutaj w ogóle się zebrało.
Hold on, hold on. I'm trying to get around.
No.
All right. All right, okay, I'm gonna nail this guy. Everyone back now.
Tak, teraz się pokasują panowie nawzajem. O, kolejny. No nie wiem, czy to był taki mądry pomysł akurat, żeby teraz w momencie przybycia wsparcia to robić.
Pursuit, see if you can herd him to the left. We have laid down some spikes for him.
Dobra, dziewiętnasty uszkodzony. <laughs> Wam coś się już kręci w głowie? A co tam, ja sobie jeszcze trochę pojeżdżę, co mi tam zaszkodzi.
He just flew by, I'm on it.
Wow, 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 wow. Go, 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 go. Jedź, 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 jedź. Dobra, starczy tego trollowania. <coughs> Oj, sorry, sorry.
Presence in the center lane, spikes waiting for him.
I'm so sorry. Dobra, jeszcze dziesięciu zostało łebków. Ooo! W sumie dobrze, że nie uszkodziłem tamtego radiowozu. Dobra, jak tam wygląda sytuacja? Halucynacja. Hemoglobina, dwutlenek węgla. Ziemia, woda. Mistyfikacja. Hema. Proszku. Boże, co ja gadam w ogóle.
I'm passing the block him with a ten seventy-five. Hold on while I get in front of
Ludzie, słuchajcie, dlaczego ja mam więcej radiowozów, radiowozów zniszczonych niż uszkodzonych? Okej, teraz S U V. S U V na blokadzie. O! A, slow mi się skończyło! Aj, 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 aj. Dobra, trafiłem, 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 trafiłem! Pięknie, tylko żeby... Okej, nic się tu nie wyskoczyło nagle z dupy.
Suspects ripped through the gas station. You're well advised.
Ile jeszcze? dwadzieścia pięć uszkodzonych. I wow, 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 wow!
Get ready to box him. Get ready to box him in. Keep your head up and watch for traffic.
Y, serio to go zatrzymało?
Oj, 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 oj. Dobra, jedź, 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 come on! Run, Forrest, run! I czy mają mnie znowu aresztować? No, ra... Jezu, dziękuję, gro! Dziękuję! Gro, jestem ci dozgonnie wdzięczny za to, co zrobiłaś. Ja pierdzielę. A już się szykowała drugie aresztowanie. Już praktycznie mi zakładali kajdanki. E, czyżby suwy znowu? Czy znowu metoda zatrzymania na suwy? A tamte gdzie? Kamień milowy zaliczony, próba czasowa. Może spróbuję jeszcze te przepychanki zaliczyć? Tak niewiele zostało.
Attention units on the code three chase. Suspect was last seen heading east through the stadium interchange. Containment will be set up ahead of his last known direction of travel. This call is still code six. Handled on T A C three.
Off. Wow! Wow, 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 wow! Dobra, jeszcze jeden został. Jeszcze jeden. Ostatni już. Dobra, to go skasuję.
Dispatch, I just lost every unit with me. I need more cover.
Our units are sixty seconds away.
Dobra, sześćdziesiąt sekund. No! Co za... Co za patan, no! Bo inaczej nie można powiedzieć po prostu.
At ten fifty-nine, I'm, uh, I'm at a fourth.
Zniszcz, zniszcz. Dobra, jak wygląda sytuacja na blokadzie?
Gas pumps have ignited.
Eee... Fuck this shit!
thirty-eight out here, dispatch. Our, our suspect's is ten forty-two in the Civic car.
Dobra, uszkodź się, uszkodź się! Ja chcę, żebyś się uszkodził.
We're in a ho- we're in a holding pattern above the vehicle.
Co stoi na blokadzie? Jeśli będzie mi dano zobaczyć.
It's fall back. We're coming in.
Dobra, przepychanki zaliczone, pięknie! Teraz wiejemy, wiejemy, gdzie pieprz rośnie? Oczywiście może mi to sprawić problem nieco. Dobra. Wyhamujmy ładnie. I spadamy. Wiejemy po prostu.
Z czym oczywiście może być problem. Nie ukrywam. Dobra, koszt pościgu trzysta czterdzieści jeden tysięcy. Boże, nie mam już kart wyjścia z aresztu. Po prostu trzeba wiać, uciekać, wyrywać stąd. Dobra, jadę do mojego ulubionego miejsca. Żeby tylko jakiś blokad nie nastawiali po drodze. To wtedy będzie cudnie. Dobra, teraz takie coś robimy. I blokada drogowa w ogóle. A, która się sama rozwaliła.
Suspect, suspect vehicle M V A, ve-, vehicle M V A, uh, yeah, they're trying to box him in right now.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Dobra, teraz żeby tylko jakoś tak ładnie wyjechać. Spróbujemy inną drogą. Zrobimy to inaczej. Obierzemy inną trasę po prostu. Ale nie, ile ten pościg już trwa? Trwa on dziesięć minut, czyli praktycznie standard już. No come on, no! Ludzie, dajcie żyć! Nie mam już dla was czasu po prostu. Nie mam czasu, cierpliwości, niczego nie mam dla was już.
All right, let's start moving him over.
Dobra, tędy.
Do what it takes to get him over to the side.
Gdzie gubimy szybko, come on.
Got him, we got him.
Naprawdę, nie mam na was czasu. Nie mam! No fucking time, oh shit! Nie, czekajcie, czekajcie. Czy ja widziałem jakiś tam specjalny radiowóz, czy nie?
The vehicle is located. We got him here.
W hamulcach, tutaj, tędy. I błagam, nie skraszuj się, nie skraszuj się.
Okay, he's trying to lose him. He's into the construction site.
Gub, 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 gub.
Code six lost. Uh, minimal time delay here.
Jest!
Got it?
Ukryty, ukryty, ukryty! Jest! Udało się, udało się, udało się!
Units in the area be advised. The code six suspect was last seen eastbound near the financial district.
Dobra, jak to stoi czasowo? Dobra, już trochę czasu zleciało.
Uh, supervisor confirms quadrant to be set up. Uh, units to reference their G P S for position.
Ja pierdzielę, co to było w ogóle?
Stand by for updates.
Długość milion osiemset. Za radiowoz kolejne milion osiemset. Notowania sto czterdzieści tysięcy. Próba czasowa kolejne sto cztery. Ja pierdzielę, cztery miliony w jednym pościgu! Jezus Maria!
Uszkodzone trzydzieści siedem, zniszczone czterdzieści pięć. Nie wiem nawet, jak to zrobiłem. szesnaście kolczatek ominiętych, ja nie mogę. Tylko sześć wykroczeń. Razor.
Hey, you know who this is. Seems that the races in the boroughs are getting busted before they start. I mean, the cops are all over the place. Now, the last person to go through there was you. Let's just say I'm not the only one who's noticed. You better